Laudetur Jezus Chrystus. Na dzisiejszą niedzielę w Ewangelii mamy fragment dość znany nam wszystkim o nieuczciwym rządcy. No jest to jeden z takich fragmentów wzbudzających kontrowersje i często źle rozumianych. Różni kaznodzieje próbują zabłysnąć, wyjaśniając, o co chodzi. Ja myślę, że tak naprawdę ten tekst jest dość prosty. Wybrałam z niego jedno zdanie, wydaje mi się, że to właśnie takie budzące większe kontrowersje. Pochwalił pan przewrotnego włodarza, że roztropnie uczynił. Albowiem synowie tego świata roztropniejsi są wśród podobnych sobie niż synowie światłości. No jak wszyscy pamiętamy, to jest tak, że ten rządca miał zostać oskarżony o złe zarządzanie majątkiem swojego pana i z tego powodu wyrzucony z pracy. I żeby sobie, prawda, zabezpieczyć przyszłość, postanowił przekupić tych, którzy u pana mieli długi. Na czym polega problem? Zobaczmy, tu nie mamy wcale pochwały nieuczciwości i złodziejstwa. Mamy przeciwstawione dwie grupy. Synowie tego świata. Kim są synowie tego świata? No to są grzesznicy. To nie jest żaden wzór. I zobaczmy, wśród podobnych sobie, czyli również wśród grzeszników. I tą grupę, tak, tych synów tego świata mamy przeciwstawionych synom światłości. To my przecież mamy być tymi synami światłości. Na czym polega problem? Jak sobie spojrzymy na ten tekst z Wulgaty, to mamy prudenter. Prudenter to znaczy roztropnie, mądrze, zręcznie. W polskim my o kimś, kto postępuje tak jak ten rządca, byśmy raczej powiedzieli cwaniak, albo że jest to ktoś sprytny w złym. Bo roztropność kojarzy nam się zdecydowanie pozytywnie. Z tego wynikają też te nieporozumienia. Natomiast ja bym zachęcała, żeby przy okazji rozważania tej przypowieści zajrzeć sobie do świętego Tomasza z Akwinu. Otóż on tę przypowieść przywołuje w jednej ze swoich kwestii i jest to kwestia poświęcona dobrej i złej roztropności. No oczywiście to się wywodzi właśnie z tego łacińskiego prudenter, gdzie możemy też ten negatywny aspekt pokazać, tak? Czyli taką roztropność w złym. Zatem Pan Jezus w tej przypowieści zachęca nas do roztropności i oczywiście to nie jest żadna pochwała nieuczciwości. Więc przy okazji dzisiejszego rozważania po prostu postawmy sobie to pytanie. Czy rzeczywiście pracujemy nad tym używaniem naszej roztropności we wszelkich sprawach naszego życia? Skoro postawił nam za wzór intensywnego używania roztropności tych, którzy są grzesznikami, żebyśmy tak intensywnie jak oni jej używali. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Życzę błogosławionej niedzieli. Z Panem Bogiem.